Cześć, dziś przygotujemy pyszną sałatkę śledziową z prostych składników. To sprawdzony przepis na każdą okazję. Zapraszam do oglądania. Do przepisu będziemy potrzebowali 3 ugotowane jajka, jajka kroję w kostkę. Do tego 3 ziemniaki, ziemniaki ugotowałem w mundurkach. Pół czerwonej cebuli, jedno nieduże jabłko, 3 ogórki kiszone i 5 filetów śledziowych, u mnie to filety w oleju. Do miski daję wcześniej pokrojone ziemniaki, jajka, jabłko, ogórki kiszone, cebulę i filety śledziowe. Następnie dodaję 2 łyżki majonezu, 2 łyżki jogurtu naturalnego i 2 łyżeczki musztardy stołowej. Doprawiam solą i pieprzem. Całość dokładnie mieszam. Byłbym zapomniał, do przepisu dodaję jeszcze natkę pietruszki. I po chwili nasza sałatka jest już gotowa. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.